Super próbę, to zapraszamy i będzie możliwość takiego przejazdu. Piekło zamarzło, kolejna amerykańska motoryzacja. Dzień dobry, parę słów o pojeździe.
Chevrolet Corvette C trzy, siedemdziesiąty trzeci rok.
W, w jaki silnik wyposażony?
V osiem pięć siedem.
Napęd na tył?
Na tył trzysta pięćdziesiąt koni.
I teraz muszę wam powiedzieć, że jak na chwilę sobie przykusnąłem, to ja już czuję od tego wydechu po lewej stronie auta, że już grzeje. I jeszcze pięknie gada. Serdecznie zapraszamy na przejazd superpróby. Pojazd jest wyposażony w skrzynię automatyczną. Jakie to jest piękne, jak na moje oko. A dla was? To za chwilę zobaczymy, jak zjedzie nam superpróby. A więc, drodzy Państwo, już nam e, korweta zjeżdża na metę. Jeżeli Wam się podobało, dajcie znać oklaskami. Teraz mamy ostatni klasyczek na superpróbie. Czołem, panie kierowco, parę słów odnośnie pojazdu.
Czołem. Nazywam się Paweł, to jest B M W Z trzy, dziewięćdziesiąty ósmy rok, silnik dwa osiem. W kolorze Atlanta Blau, z ciekawości jeździł nim James Bond w filmie GoldenEye.
No to zobaczymy, czy faktycznie zaprezentujesz takie same umiejętności jak James Bond, ale już mówi, że nie, więc okej, dobra. Zapraszamy na przejazd superpróby B M W Z trzy. Gdyby było tak kapkę cieplej, to może i by z otwartym dachem pojechałby. W międzyczasie załogi chętne do startu w Grand Prix o Puchar Prezesa Autokoła Centrum. Bardzo poproszę już siadać do swoich maszyn. Po przejeździe ostatniego zabytka będziemy już...
Proszę Państwa, Pionier Warszawa, firma przedwojenna, Bank Polski Spółdzielczy, Bank Polski Bank Spółdzielczy w Wyszkowie, Pomer, P T M, Transport Międzynarodowy. Adrian Las, Huta Szkła, Technik.
Wszystkim. Słuchajcie, to jest auto B M W E trzydzieści, kultowa E trzydzieści z osiemdziesiątego dziewiątego roku. Pod maską jest silnik japoński dwa J Z uturbiony o mocy sześćset koni mechanicznych, więc auto dość dobrze się odpycha.
Jak sami zauważyliście po pierwszym przejeździe, to naprawdę się, z którą przed chwilą e, rozmawiałem. Piotr Dąbrowski i Krzysztof Gawroński. Jest czas na mały zigzag pokaz. Więc drodzy kibice, którzy stoicie blisko taśmy, ja was bardzo proszę o zachowanie szczególnej ostrożności. Czyli Piotrek Traczak z Beatą Traczak. Opel Astra G S I.
Piotrze, za dużo ręcznego.
Więc teraz zamienimy sobie parę słów z weteranem Rally Wyszków. O, jak się cieszy! Czołem Mariusz! Jak oceniasz rajd? Bardzo fajnie. I kolejną mamy załogę na trasach. Dzisiaj więc sobie chwilę porozmawiamy. Znajomy rejestrację nawet jak dla mnie, więc zamienimy sobie parę słów. No mam nadzieję, że będziecie słyszeć kierowcę, bo ma tak zwany pełny kask. Dzień dobry, jak rajd? Bardzo fajnie. I już będziemy powtarzać kolejną załogę. Jak ja to zawsze mówię, lokalesi, ale Nikodem Tarnożek też jeździ po trasach Warszawy i okolicach. Każdy sieje ogniem. Tutaj robi genialną robotę.
Kolejna załoga nam się podstawiła, numer trzydzieści osiem, z którą sobie właśnie w tej chwili porozmawiamy. Mateusz Sierewski, Michał Zimniak. B M W trzydzieści sześć. Oj. I kolejna załoga nam się podstawia na starcie i co najlepsze, jak mnie pamięć nie myli, to jest ich debiut. Debiut na tym rajdzie. Jak wrażenia? I teraz przechodzimy do kolejnej załogi, tylko niech nam się podstawi na start. I co najlepsze już mogę powiedzieć, płeć piękna za kierownicą tejże jaśnie, jakże pięknej białej Hondy. Witaj Aniu, jak wrażenia po rajdzie?
Witam.
No i retard sobie porozmawia z kolejną załogą. Cześć! Jak rajd?
Cześć, jak zawsze, bardzo dobrze.
Która to już edycja Wyszkowa w twoim wykonaniu?
Nie wiem, czwarta, piąta.
Myślę, że zdecydowanie więcej chyba było.
Ja jestem skromny.
A, teraz jeszcze chwilę.